W tym roku odbyła się dwudziesta pierwsza edycja Publicystyki, czyli Międzynarodowego Festiwalu Filmów Niezależnych imienia Ireneusza Radzia. Całość imprezy odbywa się tutaj, w Domu Kultury Chemik w Kędzierzynie-Koźlu. Piątek był pierwszym dniem festiwalu. Już o dziesiątej były projekcje konkursowe, a oficjalnie festiwal otwarto o godzinie dziewiętnastej.
Szanowni Państwo, w imieniu Pana Prezydenta Miasta Tomasza Wantuły dwudziesty pierwszy Międzynarodowy Festiwal Filmów Niezależnych Publicystyka imieniem Ireneusza Radzia uważam za otwarty.
Tuż po otwarciu odbył się koncert Lata dwudzieste, lata trzydzieste,
Miłość ci wszystko wybaczy.
Wystąpiła najzdolniejsza młodzież i dzieci, ćwicząca na co dzień w sekcjach Miejskiego Ośrodka Kultury.
a po nim projekcja filmu Światła Wielkiego Miasta Charlie'ego Chaplina. Po podróży do dwudziestolecia międzywojennego obejrzeć można było film Ida, który zdobył Polską Nagrodę Filmową Orły dwa tysiące czternaście. Sobotnie popołudnie wypełniły projekcje konkursowe.
Poziom prezentowanych filmów jest naprawdę wysoki. Zaciera się granica pomiędzy kinem amatorskim a kinem profesjonalnym, to już to bardzo, to bardzo się uwidacznia właśnie, właśnie w takiej imprezie.
To są bardzo mocne filmy, dlatego że my robimy filmy amatorsko, czyli z zamiłowania. Robimy te filmy często za dziesięć złotych, tyle ile kosztuje kaseta albo tam pozyskana jakaś kamera. To są filmy, które są, nie, nie można ich ocenić w kwestii finansowej. I robimy tylko po to, żeby je pokazać na takich festiwalach, żeby tu przyjechać, żeby się świetnie bawić, żeby spotkać się ze znajomymi.
Uczestnictwo w takich festiwalach daje mi oderwanie od takiej telewizji, która towarzyszy mi na co dzień. Kryminały, komedie, to jest coś takiego dla mnie płytkiego, a na takich festiwalach można dostrzec now-, nowe spojrzenie młodych ludzi na różne problemy, które dotyczą nas w dniu codziennym i to jest właśnie takie ciekawe i interesujące.
Tego roku zgłoszono do festiwalu ponad dwieście filmów, z czego komisja kwalifikacyjna wybrała pięćdziesiąt trzy jej zdaniem najlepszych.
Co roku jest więcej filmów, co roku jest więcej krajów reprezentowanych przez twórców, czyli wszystko idzie ciągle w dobrą stronę, więcej filmów autorzy nadsyłają. To oznacza, że, że festiwal wyrobił sobie dobrą markę.
Ta impreza się bardzo zmieniła i to zmieniła na korzyść.
Taką wymierną zmianą, pomijając kwestie organizacyjne czy kwestie skali tego festiwalu, natomiast wymierną zmianą świadczącą o, o tym, że festiwal się rozwija, jest ilość filmów, jaka, jaka do niego napływa. I w tym roku, z tego co mówili organizatorzy, to było ponad dwieście filmów z całego świata. To znaczy, że ten festiwal jest zauważony w Polsce na pewno i na świecie być może, i że filmowcy chcą wysyłać na niego filmy. To bardzo ważne, bo to buduje renomę festiwalu.
Wieczorem, przed wyświetleniem filmu Papusza, odbył się wernisaż wystawy fotograficznej Roma Rising oraz występy romskiej grupy artystycznej. Po projekcji filmu nagrodzonego Orłami dwa tysiące czternaście ogłoszono wyniki konkursu i wręczono nagrody. Następnie obejrzeć można było każdy z nagrodzonych obrazów.
Zakończyła się kolejna edycja, znowu usłyszeliśmy ileś tam pochwał na scenie, brawa dla organizatorów, więc jestem pewna, że wszystko było bardzo dobrze zorganizowane, wszystko zaskoczyło, chociaż podczas festiwali możemy się spodziewać różnych jakichś chochlików, to w tym roku naprawdę było bardzo, bardzo dobrze.